Alarm pożarowy dla Monster Trucks! Czas na gorące wyzwanie! Będzie się działo! Oto szkoła ratownictwa przeciwpożarowego Five Alarm, gdzie najodważniejsze i najodważniejsi będą walczyć z ogniem przy pomocy zderzeń!
O tak! Wow!
Uderzeń! Będą musieli się przygotować i ze sobą współpracować,
O tak jest! Dojeżdżamy!
żeby pokonać szalejący ogień! Rywalizacja będzie gorąca, bo wszyscy chcą przejść ognisty trening i wygrać kolejne starcie! Komu wystarczy paliwa na cały kurs? Oto jest tor testowy! Droga do Pucharu Mistrza!
Pff, Szkoła Ratownictwa Przeciwpożarowego Five Alarm? Prawdziwy mistrz, czyli ja, nie potrzebuję żadnych korepetycji.
Nie, prawdziwy mistrz nigdy nie przestaje się doszkalać.
To miejsce jest okropne!
Tak, poza tym to ja najlepiej znam się na płomieniach.
Słuchajcie, a gdzie tak w ogóle jest Five Alarm?
Grzeje atmosferę! Iha! Woohoo! Właśnie dlatego trenujemy. Witajcie w Szkole Ratownictwa Przeciwpożarowego! Dzisiejsze zadanie jest bardzo proste. Ugasić maksymalną liczbę pożarów, wywracając ogniste cele. Zwycięża trak, któremu uda się przewrócić ich jak najwięcej.
Ideolo, proste!
Ale pamiętajcie, ogień jest nieprzewidywalny i groźny. Jeśli chcecie zostać prawdziwymi strażakami, musicie zachować zimną krew. Ogień, ogień, ogień!
Demo Derby! Najpierw z płomieniami zmierzy się Demo Derby! Ale hej, co jest?
O, już prawie, jeszcze trochę, jeszcze kawalątek i jesteśmy! Dzięki!
Z jakiegoś powodu przetransportowała tu potężny skokochron! Czy dzięki niemu przeskoczy swoich przeciwników?
Niech inni gaszą ogień tradycyjnie, ale ja zamierzam wszystkich zaskoczyć!
I dalej Hot Wheels!
Szybko jedź i w coś wiedź!
Startuje i odbija się od skokochronu! I ląduje w ogniu! Demo Derby brawurowo gasi pożary! Tylko popatrzcie, ależ gorąco!
I pogaszone!
Obejrzyjmy ten ekstra wyczyn jeszcze raz!
Interesujący manewr, technika i wykonanie na dobrym poziomie. Skokochron używamy jako drogi ewakuacyjnej dla osób uwięzionych w budynku, ale tutaj posłużył jako trampolina do skoku na płonące cele.
Co za imponujący wynik! dziesięć ugaszonych pożarów! To była perfekcyjna rozgrzewka! Ciekawe, czy kolejny trak ją pobije.
I co ty o tym myślisz? Okej, super, dobra, jedziemy z tym!
Co za niespodziewany zwrot akcji! Ci dwaj postanowili połączyć swoje siły wężem strażackim! Mega Wrex oraz Bigfoot!
Co dwa traki to nie jeden!
Współpraca to kluczowa zasada w pracy strażaków, ale punkty przydzielimy wam pojedynczo.
Luzik, podwójna ekipa!
To podwójna siła!
Ej, kolego, widzisz to samo co ja?
Nielegalne zgromadzenie aut zaraz obok hydrantu!
Rozgońmy je! Trzy, dwa, jeden! Dalej Hot Wheels! Niestety wąż tylko plącze im w głowach i w kołach! Wykorzystując gnieciuchy jako dodatkową pomoc do walki z płomieniami! Przypomnijcie, żebym nie parkował obok hydrantu. Auć! Niestety taka współpraca nie zawsze popłaca, bo się chłopakom pomieszało z poplątaniem.
Panowie, koordynacja działań to podstawa, a wasza współpraca wymaga ćwiczeń!
Jedziemy w ogień na trzy cztery!
Ej, kolego, w drugą stronę! Bigfoot i Mega Wrex wspólnie ugasili dwa pożary, czyli po jednym na maskę. Czy Tiger Shark poradzi sobie lepiej? Tiger Shark!
Widzę, że jesteś podpięty i gotowy do skoku.
<laughs> Użyję strażackiego węża, żeby mieć dodatkową moc i zlikwidować szalejące płomienie!
Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels!
Bój się bójki!
Nasz groźny drapieżnik leci ku płomieniom wystrzelony hydrauliczną mocą. Ale wąż okazuje się o wiele za krótki. Tygrysku, wracasz do nas!
Niektóre pożary wymagają wielu prób, żeby je porządnie ugasić, ale taka taktyka jest niebanalna.
Nawet jeśli to nie jest podręcznikowa akcja, Tiger Shark gasi dziesięć pożarów i osiąga imponujący wynik.
A, ale za jaką cenę?
Tiger Shark i Demo Derby jadą koło w koło, mając po dziesięć punktów. To oznacza dogrywkę na torze wyścigowym turnieju Tytanów. Kto zjedzie pierwszy, wygrywa. Trzy, dwa, jeden, dalej Hot Wheels! Tiger Shark mija bramę! O nie! Krokodyl wyrzuca go za burtę! Tygrys niespodziewanie odpada z wyścigu! Demo Derby pędzi z drugiej strony! Wygrywa Demo Derby!
Tak jest! Woohoo! Co wy na to?
I to koniec pierwszego dnia w Szkole Ratownictwa Przeciwpożarowego Five Alarm! Obejrzeliśmy traki w strażackiej akcji! Co to były za emocje? A w blokach startowych czekają już trzy kolejne pojazdy i każdy z nich chce wygrać! Co się wydarzy w następnym odcinku? Pokonają ogień czy spalą swą szansę? I kto wywiezie stąd wygraną? Oglądajcie z nami tor testowy! Droga do Pucharu Mistrzów!